Okej, siema. O, stara skrzynia. A w starej skrzyni co? Łuk myśliwski, amulet. Same śmieci. Chram Beliara. A wy panowie czego tutaj tak pilnujecie? Drogi do Faring? No chodź, no chodź. No chodź do tatusia. Ork, I'm your father. No, you are not. Yes, I'm your father. No, you're not. Okay, I'm not your father. I'm your mother. What the hell? O, tutaj coś może być. Czy mi się tylko tak zdaje? Nie, zdawało mi się, że tutaj coś może być. Ej, stary, ale fajnie poleciałeś. A tak w ogóle, która jest godzina? 20:12, tak. Dobra, zobaczę, czy tutaj coś jest. Chociaż czy niedaleko Faring? Chyba były jakieś smoczki. Faring? Czy to...
Beliarze. Daj mi.
Terror, trucizna, błyskawica, nie.
Daj mi.
Przywołanie szkieletu, podróż duszy.
Nie jestem na to gotowy. Nie jestem na to.
150.
Nie jestem na
45.
Daj mi
Daj mi magiczny.
Daj mi. Daj mi.
No właśnie, to co ja bym chciał sobie... Ile ja mam punktów tak w ogóle? 12. Ha. No to tak średnio, bo wiem, że muszę trochę się pouczyć w Reddock tego, prastarej wiedzy.
Ale ile? Zaraz. Gdzie to? Zawsze zapominam pod jakim B. Tak, pod B. Zaraz muszę zobaczyć, ile koszt błyskawica. 15,30, 15,30. 70 prastarej wiedzy? To jest 105. Czyli tak w sumie to prastarej wiedzy bym potrzebował 200, tak? No, gdzieś tak 200 prastarej wiedzy. Albo 300. No, tak 200 prastarej wiedzy bym potrzebował. No dobra, teleportowałem się od razu do Reddock.
Orkowy patrol. Chwała, nie idę. Przyjmij. Wędrując. Doskonale. Dobra.
Dobra. To tak, tutaj od razu posprzedaję parę śmieci. Krusztara. O, jeszcze go stać, wow. Przywołanie. Tego nie potrzebuję, to się przyda. Nie potrzeba, to się może przydać.
Listego miecza, kula ognia, fala płomieni, wypędzenie zła. Dobra, to tutaj nie mam nic. Chociaż w sumie zaraz zębacz. Zębacz może zostać, bo z tego co pamiętam, zębacz był w tej części dość silną przemianą. Chrząszcza nie potrzebuję. Oj, sorry. Owsianka życzy udanego poranka. Aha. Dobra, to tak. Woda się przyda. Marchewki nie potrzebuję. Demonicznego grzyba nie potrzebuję. Rosa poranna. Gulasz. Ryż. Ryż chyba nie był do niczego potrzebny. A tutaj co my mamy? <laughs> No okej. 20 tysięcy.
Nie ma mowy. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godzien. Nie ma mowy. Najpierw musisz udowodnić, że jesteś godzien.
Dobra, w takim bądź razie, skoro tak mówisz. No okej, dobra. Czyli na razie jeszcze nie mam reputacji buntowników odpowiedniej. Dobra, czyli trzeba lecieć do Sebastiana. Podszkolić się w prastarej wiedzy.
No.
10.
Naucz. Naucz.
Nie jesteś...
No okej. No właśnie, może ona ma mikstury many? Nawet nie sprawdzałem. O stary. Ty masz mikstury many. Mi o tym nie mówiłeś? Okej, dobra. Zakupię sobie 8 miksturek many. No i gitara. Teraz możemy już lecieć do Cape Dun. I wykonywać resztę questów, o ile tam jeszcze jakieś questy mam. Chociaż raczej na pewno mam jakieś questy w Cape Dun. Na przykład uwolnić tego wenzela. Dobra, to zaraz. L. Kufer alchemika. Paczki z bronią. Tylko dalej nie wiem, gdzie mogę znaleźć te towary Urkrasa.
Naprawdę.
Widzę, że oni mnie lubią.
I nie narób tu więcej kłopotów. Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Chcę.
Gorzej już być nie może.
Okej. Pulpit.
Lepiej zważaj.
Nie ma tu nic ciekawego.
Powinien był wiedzieć.
Rapier.
Człowieku.
Fuck yeah.
Człowieku, czego chcesz?
O nie, tylko nie to, błagam. Ach, nie jesteś orkiem. Jak się tu dostałeś?
Kim jesteś?
Nazywam się Wenzel. Jestem paladynem, pochodzę z Montery. Walczyłem tam z orkami.
Co się wydarzyło?
Pewnej nocy, tuż przed... I tyle tego było. Niemal połowę z...
Gdzie jest ta Mon?
Na północy. Aby tam dotrzeć, musisz przebyć łańcuch górski rozdzielający wybrzeże od reszty krainy.
Czemu ty jesteś więźniem, a...
Jeden z ich łowców niewolników zaciągnął mnie tutaj i sprzedał orkom. Od tej pory orkowie przychodzą tutaj codziennie i mnie przesłuchują. Chcą, abym zdradził im położenie.
Co wie?
Reddock to jedyne nad pierwej sczeznę, niż powiem komu.
Gdzie jeszcze znajdę
Wszędzie. Ukrywają się orkowie, nie spoczniemy.
Odzyskałem.
Dobra robota. Ten puchar trzeba zanieść magom ognia. Niestety
Uwolnijmy.
wielu już proponowano.
I?
Dopiero przy tobie. Mimo to dwóm osobom będzie.
No tak, ale nie ma nic o odzyskaniu miecza Wenzela.
Uważaj na siebie.
Więc trzeba by było coś pomyśleć. No ale co teraz porobić, to się zastanowimy w następnym odcinku. Bo teraz to już będę powoli kończył. Więc no ja się z wami po prostu żegnam. Trzymajcie się, no i do usłyszenia. Cześć.